Ja jestem Krysto i witam was w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Mamy docelowy plan na dzisiejsze przygody. Tak i tak mamy się tutaj dostać w sumie. A można tam iść i to wyczyścić, więc możemy się tam udać. Bo tak trochę pomyślałem o tym, że teraz jak mamy w sumie tak i tak tego perka z łucznictwa, to można go chociaż wykorzystać teraz, póki jeszcze mam ten paraliż, no bo będziemy w przyszłości go resetować łucznictwo do 15, tak i tak, bo no chcemy wbijać główny level postaci przy okazji, a łukiem tak i tak, no wtedy później będziemy tak i tak korzystać z kuszy, więc to tak i tak się przyda. Nie no, ładnie. Wyciągnijmy już łuk. Dobra, nie mamy ładunków. No to napełnijmy trochę ten łuk. Dobra, jest ok. No przejdziemy się na piechotę do tego punktu. Tylko się zastanawiam, widzowie, czy wejść z lewej, czy z prawej strony, bo to ma w sumie dwa wejścia. Ale chyba dla nas to bez różnicy w sumie. Więc no wejdziemy chyba od tej strony i tyle. No nie, no nie jęcz tak. Okej. I tutaj chyba było wejście. No jest. I wchodzimy. Wchodzimy, widzowie. Dobra, kucnijmy. No, raczej sobie szybko poradzimy tutaj. Nie przypominam sobie, żeby tu było dużo przeciwników. Oho. Zamieci. Jaki fajny mieczyk. Po prostu my tu wchodzimy chyba od jakiejś innej strony. Tak jak mówiłem, że generalnie to miejsce ma kilka wejść. Bardzo fajny mieczyk, jakbyśmy grali pod dwurękę. Ale w sumie nie gramy. Kurde. Mam taką jakby blokadę trochę w głowie. Jak patrzę na rzeczy związane z bronią dwuręczną, to wtedy myślę, że szkoda, że nie gram postacią typu ork, która ma ten szał.
O.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Wampirzy sługa. Masz coś ciekawego? No nie ma. Dobra, idziemy dalej. No bo jesteśmy tutaj po krzyk. Eksplorować tego miejsca nie będziemy jakoś tam przesadnie. Najważniejsze, żebyśmy wybili przy okazji szkielety. Tak dalej. O, jest szkielet właśnie. Tam jest. A tam nie ma głównego miejsca dla niego już? Chyba jest. Tam na dole się gdzieś przechodziło jeszcze. No zobaczmy. Pułapki są. Złoto. O, mączka kostna zawsze coś. No, nie uciekaj. Nic ciekawego. Aha. No, źle poszedłem. Oho. No, ładnie idzie. Lidia już chciała tego. Od Tronacha walić chyba. Dobra, nic ciekawego tutaj nie ma. Sprawdzam szkielety, bo niekiedy mogą mieć jakieś klejnoty dusz. Jest jakaś tam szansa na to, więc lepiej sprawdzać. O! Pięknie. Mhm. No pięknie. Nie no, stąd przyszedłem. Chcemy iść tędy. Tylko zejdziemy chyba na sam dół tego miejsca. A my powinniśmy się kierować do góry. O, tam jest.
O, strzały się zawsze przydadzą. Bo my powinniśmy być tam na samej górze. Z tego co kojarzę. O, widzicie? Tam. Tam musimy się udać jakoś. No jest problem. Bo my schodzimy na dół, a nie powinniśmy. Pamiętam, że tam wampir.
Może dziś znów się pożywimy.
No, wampir tam łazi. Kurde, my strasznie źle poszliśmy. Chyba do tego wampira schodzimy. No to wychodzi. No chyba tak. No gdzieś ten wampir tutaj musi być. Czyli musimy się po prostu wrócić. Tak.
Aha, teraz umrzesz.
Aha. Ty, wampir. Spokój tam. No, ładnie schodzi. Tylko żeby paraliż cię złapał.
Nie ma tu miejsca dla takich jak ty.
Byłoby fajnie.
Śmiesz mnie znieważać?
O. Już wysysanie chciała stosować. Nie z nami takie numery. Zobaczmy, mamy jakieś negatywne efekty? Nie. No to jest wyjście. Źle poszedłem, widzowie, naprawdę. Źle poszedłem. Dobra, damy sobie siódemeczkę. Będziemy spamować czar przemiany. Bo ten krzyk był na samej górze. No ale przy okazji wyczyściliśmy dół i tyle. Okej. Tu. No tam gdzie te pułapki musimy iść, co nie? O, tutaj. A teraz w lewo.
Wiszący mech? To. No, chyba do jakiejś mikstury był potrzebny, pamiętam. Pułapki. Okej. I teraz tak. Musimy wejść wyżej. No tutaj nie dam rady chyba skakać, chyba że z tamtej strony. Chyba bym nie dał rady wskoczyć. Chyba nie. Ale tu jest wyjście. Jak ja mam się tam dostać? Okej, tędy. Okej. No logicznie. Hop. Na kucaniu pójdziemy. Bo jesteśmy coraz bliżej. O, szkielet. O. Już widać nasz cel, widzowie. No. Ale po co oni takie wielkie rzeczy budowali? No bo to bardziej przypomina jakieś takie cmentarzyska, co nie? No. Aha. No nic, zrobimy sobie tutaj chyba screena. To będzie dobre pod miniaturkę, wydaje mi się. A raczej osoby, które grają, to będą kojarzyć to miejsce, więc od razu no, coś takiego zróbmy. O. Dobra, nice. I teraz tak. Tu mamy naładowane. A my chcemy... Czar przemiany nie. Iluzja. Wyciszenie bym chciał. Działa długo, a przy okazji jesteśmy w stanie go zabić. Aha, postać mam za wysoką, czy co? Że dostałem obrażenia. Ja bym chyba ducha wysłał. Duch jest spoko.
Dobra, nice. Tu jest wampir.
Ktoś żyje pośród umarłych?
Oho. No będzie z nim ciężko. Ała. Krzyki. Spowolnienie czasu. Ja muszę coś użyć pod HP. Odporność na porażenie. Przyda się. Leczenie choroby. No niedobrze, że Lidii nie ma. Ja to mogę przegrać. Dobra, przerzućmy się na strzały kościane. Nie ma co. Z takim przeciwnikiem to... Okej. Duch mi padł. Musimy go puścić jeszcze raz. Bo ja bez niego nie dam rady. On musi mi agro ściągać. Bo Lidii nie widzę.
Wyczuwam obecność.
Dobra. Mamy farta. Że wchodzą te paraliże. Generalnie dalibyśmy pewnie radę. No jakby była Lidia.
Jaki nagły koniec naszej zabawy.
Bez tych paraliży. No ale Lidia to nie dotarła z nami tutaj. Dobra, i teraz musimy podmiankę zrobić. Strzał. Chcemy używać orkowych. Mamy książkę. Retoryka, fajnie. Zawsze pamiętajcie, patrzcie na wartość książki. Jak ma przynajmniej 50, znaczy, że podniesie wam jakąś umiejętność o 1 do góry. Pamiętajcie. Oho. Tarcza na mróz. O, ten gościu to już czegoś innego. Fajna zbroja. Dla Lidii może? No, można Lidii dać. 40% kondycji. Szkoda, że nie pod HP. No okej. No Lidia chyba idzie. Nie, duch. Tu nic nie ma.
Siódemeczka. Bo się zapominam. Nikt w komentarzach, widzowie, nie pisze, żebym spamował transmutację, naprawdę. No tak to jak napiszecie, to jeszcze bardziej sobie to utrwalę, żeby to robić. Okej, nic tutaj nie ma. Oho! Jakiś agent wyskoczył. Oho. No dobrze, że nie skastował tego Atronacha mrozu. Dobra, slowa damy sobie. Dobra. Jeszcze musimy naładować łuk. Nie wiem, mam wrażenie, że wolniej na kucaniu strzelam ta. Papa? Chociaż może to miejsce? Jakaś pułapka chyba. No to wychodzi. Chyba tak. No. No mógłbym też użyć jako miniaturkę chyba to. Ta, to będzie lepsze. Czekajcie, tylko odznaczę sobie, żeby ten głupi znacznik nie był pokazywany na miniaturze. No, kursor musi zostać, no trudno. Zobaczmy. O, no coś takiego może być na miniaturę. Bo tutaj gdzieś może z prawej lub z lewej będzie taki tak napis, żebyście widzieli. Dobra, może być. Bo tu przy okazji, widzowie, jest krzyk, co nie? Już wam pokazuję. Tutaj. Bastion w wichrowym wrzasku. Nie ma tu żadnej skrzyneczki? Nie. Chyba chodziło o tą skrzyneczkę głównie obok tego wampira. Tam dalej. Nie fajnie. Mamy nowy krzyk. I dostaliśmy krzyk do Furii. Furia żywiołów. No niby wszystko fajnie. Pewnie będzie stosowane jedynie do wydobywania żelaza lub innych surowców. No cóż.
No, skazany na śmierć. Najgorzej, widzowie, jest to, że skazanego na śmierć ja nie jestem w stanie na razie upgrade'ować. Ja wiem, że ktoś może mi napisać w komentarzach, że następne słowo mocy krzyku znajduje się tutaj. Ja to wiem. Tylko to miejsce jest tak chore, że agrujecie za tą wieżą inne ruiny i tam jest bardzo dużo przeciwników. Bardzo dużo. Ja nie chcę tego tak robić, chyba że po prostu wybijamy i odchodzimy. Bo generalnie system w Skyrimie jest taki, że jeśli nie znajdujecie w tym miejscu, to częsta mechanika w niektórych nawet grach, powiedzmy multi, że jeśli danego gracza nie ma w danym, powiedzmy, przestrzeni, to dane moby są jakby zatrzymane w czasie, że one się nie ruszają. Tylko w Skyrimie, no na przykład na tym polu to nie zadziała, bo powiedzmy NPC non-stop funkcjonują, nie? Gdzieś pójdziemy, no to on podróżuje, tak? Powiedzmy karawana tego Khajiita, gdzie to mam? Kajuro. On tutaj łazi niektórymi tymi traktami. Chyba tu, chyba tędy gdzieś przełazi, tędy gdzieś chodzą chyba, z tego co pamiętam. No to oni non-stop funkcjonują, tak? Chyba to się stosuje jedynie do mobów. Bo niekiedy widziałem, że jak się gdzieś mega człowiek oddali, to nie funkcjonują jakoś tak mocno. Uspokajają się moby też. Nie chodzi o to, że nie wykrywają naszej obecności, ale po prostu wracają na swoją pozycję najczęściej, no nie? No. Oczywiście mogę się mylić, ale ten przykład z karawanami, no to po prostu NPC chyba zawsze łażą. No. A skazany na śmierć, kolejne słowo znajduje się, widzowie. Oho. No nic chyba. No, miejsce... No nie jest złe. No dobrze. Jak coś, zdaję sobie sprawę, że kolejne słowo mocy krzyku do skazania na śmierć gdzieś tutaj się znajduje.
I jeszcze kolejne słowo jest w tym, w bractwie. Generalnie Mroczne Bractwo gdzieś się tutaj znajduje, obok Falkreath. Da się to znaleźć przy wyjściu. Oni przy takiej małym stawiku mają tą kryptę. Nie, gdzieś tu chyba. No. Generalnie <laughs> tak nie wyjdziecie, bo <laughs> nie znacie hasła. No ale z tego co kojarzę, to chyba cisza, bracie, coś takiego. No nic. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że komuś się przyda kolejne słowo mocy w tym miejscu. Jeśli nie wiedzieliście, bardzo polecam. Na początku nie macie enchantów na broni, więc może wam się ten krzyk bardzo przydać. Rzucacie sobie właśnie ten krzyk, bierzecie broń, która nie jest enchantowana. O, ja takiej nawet nie mam. No i po prostu rzucacie go i przyspiesza wam szybkość ataku, nie? Więc to może być bardzo przyjemna rzecz dla was i przydatna na początkowych etapach. No nic, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć!